In this world of little consequence, behind the tears and sad the lies that thousand slowly dies and says, God knows what is hiding in those weak and sunken eyes. Fiery frogs of muted angels, giving love but getting nothing back. Oh, people, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it.
Festiwal Eurosong powstał po to, żeby popularyzować różnorodność Unii Europejskiej, czyli tak naprawdę wiele języków, które w niej funkcjonują. No a poza tym chcemy promować projekty artystyczne, szczególnie te śpiewające, które były dofinansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego.
A jakie są kryteria uczestnictwa w tym konkursie? Czy piosenki muszą traktować o Unii Europejskiej? W jaki sposób wybieracie uczestników?
Oczywiście to nie musi być piosenka stricte o Unii Europejskiej. Najważniejsze, żeby była śpiewana w językach Unii Europejskiej, czyli może być po polsku, angielsku, tylko nie po rosyjsku na przykład, prawda? Czyli państwo, które nie należy do Unii, musimy niestety wyeliminować. Reszta kryteriów, no to tak naprawdę decyduje już komisja konkursowa, wiadomo, walory artystyczne, interpretacja utworu, jak głos brzmi, czy wokal faktycznie jest dobry. No jest wiele kryteriów, ale tak naprawdę każdy mieszkaniec województwa śląskiego może wziąć udział.
A jakie piosenki najczęściej wybierają uczestnicy?
Oj, najczęściej to są te słynne hity, przede wszystkim śpiewane w języku angielskim. Obecnie Adele króluje.
A jak pani ocenia poziom tegorocznego konkursu? Czy wiele osób zgłosiło się do udziału?
Zgłosiło się bardzo wiele osób, mieliśmy ponad 100 zgłoszeń, przy czym najwięcej było w kategorii młodzieżowej. Jest dosyć wysoki poziom. Myślę, że z roku na rok jest coraz lepiej i chyba cieszy się po prostu festiwal coraz większą popularnością. Jest bardzo trudno i już tak tutaj z plotek wysłuchałam, że komisja konkursowa tak naprawdę nie wie, kogo wybrać, bo no po prostu fantastycznie śpiewają. No, odkrywamy talenty Śląska.
Odkrywacie talenty Śląska, a jakie nagrody czekają dla tych młodych talentów?
Mam nadzieję, że będą zadowoleni, dlatego że zwycięzcy kategorii i dzieci, i młodzież, i dorośli dostaną bezpłatne, ale bardzo profesjonalne warsztaty wokalne, które będą prowadzone przez wykładowczynię Akademii Muzycznej w Katowicach, czyli przez panią Anię Rutar, która również jest w komisji konkursowej. No i oczywiście mamy patrona i nasz patron medialny, czyli Antyradio, ufundował nagrodę specjalną dla zwycięzcy w kategorii dorośli. No i reszta nagrody rzeczowe. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni.
Czy w takim razie możemy już zaprosić na kolejną, piątą edycję festiwalu "Eurosong"? Czy będzie ta impreza kontynuowana?
Jak najbardziej będzie kontynuowana. Ona się wiąże z obchodami Dnia Języków Europejskich, w związku z czym w okolicach września od 26 do 30 zawsze co roku organizujemy ten konkurs. Zapraszam wszystkich, którzy kochają śpiewać i chcą się tym z nami po prostu podzielić.
W kategorii osoby dorosłe pierwsze miejsce zdobył Kamil Zawiślak z Nowej Wsi, absolwent Akademii Muzycznej w Rotterdamie. Do festiwalu Piosenki Europejskiej trafił właściwie przypadkiem.
Got to give impressions to hold them close. Believe to be believe in me. Stress is pain and pleasure. True growth with hope. Can you hold for long? You bring your light, don't you hold your torch too long?
Do konkursu zgłosiła mnie moja matka chrzestna, bez mojej wiedzy. Znaczy ja wiedziałem o tym konkursie, ja zawsze jestem troszkę niechętny, jeśli chodzi o konkursy. Ze względu na stres i generalnie no, ja się stresuję bardzo. Bo to są inne warunki niż koncert. Prawda? Koncert jest większy repertuar i generalnie jest mniej stresu. No i moja matka chrzestna wysłała utwór pod moją nieobecność. Ja byłem w Armenii na takim wyjeździe tygodniowym. No i tam się właśnie dowiedziałem, że się dostałem i że będę musiał się przygotować w ciągu 2 dni szybko, żeby wykonać ten utwór.
To pana autorski utwór, czy to jest czyjaś piosenka?
To jest mój autorski utwór. Tak, Disorder.
A czym inspirował się pan, tworząc tą piosenkę? Jakie są pana wzorce muzyczne?
Moją główną inspiracją jest, znaczy inspiracją, moim ulubionym zespołem zawsze był Queen, aczkolwiek inspiruję się wszystkim, co w miarę nowe i popularne. A jeśli chodzi o teksty, to zazwyczaj to jest jakaś tam neurotyczna, nie wiem, podświadoma, nie wiem, wyliczanka na temat moich problemów, do których można się też ustosunkować, jeśli ktoś się z tym utożsamia. No.
A jak pan ocenia swój występ na tym festiwalu? Czy udało się pokonać tremę?
Myślę, że tak, nie było źle, tylko oczywiście zawsze jest pewien problem z nagłośnieniem, ale wydaje mi się, że było okej.
A jak pan ocenia całą tą imprezę? Czy tego typu promowanie Unii Europejskiej poprzez śpiewanie ma sens? Jak pan to ocenia?
Uważam, że ma sens, w ogóle promowanie innych języków ma sens i też tworzenie w tych językach.
No, fajnie by było, gdyby tutaj były jakieś inne języki oprócz angielskiego i polskiego. I ja miałem zamiar śpiewać po węgiersku, tylko że no, ten konkurs był na dniach. Ja się dowiedziałem o konkursie jakiś tydzień temu. Kilka dni temu dowiedziałem się, że się dostałem, więc gdybym miał więcej czasu, pewnie przygotowałem piosenkę po węgiersku, bo to jest język, który bardzo lubię i... No ale niestety nikt też nie wykazał się inicjatywą poza językiem angielskim. Chyba. Czy coś przegapiłem? Nie.
Ale jest szansa, że za rok będzie pan mógł zaśpiewać chyba po węgiersku w tym konkursie.
No jeśli będę na miejscu, to dlaczego nie?
Konkurs "EuroSong", mający na celu popularyzację języków Unii Europejskiej, jest współfinansowany ze środków unijnych w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.